Проголошуємо діло Твоєї любові, аж поки прийде Христос і приносимо Тобі у жертву ліп життя і чашу благословення, милостиво спогнань на жертву Твоєї церкви, якій ми приносимо посальну жертву Христа перед ним нами. Дівчини, щоб ми, причащаючись тілом і кров'ю Христа, силою духа Твоєї любові. Nyni w nyniki i w dzień wieczności głównie zarachowani w swoich przesłaniach Syna. Uczestnij w tej tajemnicy i żywotwory nas w samobójnej modli przed Twoim Duchem, a w nas podobień Twojego Syna. Zmiecij uzjedność między naszym Papą i Franciszką, naszym Jebiskopem Petrom, Jebiskopem Radosławem, Świt wszystkich ma jedyskopanych, diakonami, Dzianko nawitał Daj, żeby w wierni cary, w znamenia czasu, spromogły się według nas w świętym nas czujnymi na potrzeby wszystkich tej, żeby nie szczero rozwijających ich wierzył <coughs> na rady Stada wierno nesłyn w z spasienia i razem z nimi przechowali drogę Twojego Czarstwa. Pamiętaj także o naszych braci i siostrach, którzy poczuwają Chrystusa w Chrystu, by, ta jak o wszystkich pomętych, którzy znają Pozwól im zaznaczyć